Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Czas biegnie szybko do przodu, no i niedługo pojawi się już następny katalog. Oriflame katalog 15, który będzie aktywny od 19 października do 8 listopada. Na razie na dole macie przeze mnie udostępniony link jeszcze do katalogu 14, ale już myślę, że warto przemyśleć kolejne zakupy, jakie poczynimy, przeglądając katalog 15. <clears throat> Na początku, jak tutaj już widzicie tę stronę tytułową, warto zwrócić uwagę na nową wodę perfumowaną. Tutaj widnieją buteleczki, takie mini, czyli będzie to woda damska perfumowana i woda męska. Na początku w ogóle one nie zwróciły mojej uwagi, ponieważ są takie, no sami widzicie, że jak na butelki różnych wód perfumowanych, to są one, no tak na pierwszy rzut oka nie bardzo rzucają się w oczy, bo one nawet nie są nazwane wody perfumowane, tylko perfumy. Nie wiem, jak to przeczytać, signature, czy po francusku, chyba signature mi się wydaje, że chyba tak powinniśmy czytać, ale nie jestem pewna, nie wiem. I mamy tutaj o tyle ciekawe rozwiązanie, że buteleczka to jest zamknięta w wysokiej jakości drewnianej oprawie. Czytamy tutaj, że możesz je wyjmować i wkładać te buteleczki, te flakony kolejne lub zmieniać oprawę w ramkę do zdjęć, ponieważ wspomnienia są częścią naszego ja. Tak moja córka mi zwróciła uwagę na to, że to może być bardzo ciekawy prezent, już nawet gwiazdkowy, mikołajkowy. Rzeczywiście ciekawe rozwiązanie, to jest przecież ramka na zdjęcia. Wyjmujemy wodę, możemy w kolejną włożyć, więc rozumiem, że kolejne chyba bez tych ramek będą, nie wiem. Mamy tutaj zapach orientalno-kwiatowy, alkohol pochodzenia naturalnego i wielokrotnego użytku, zdejmowana oprawa wykonana z odpowiedzialnie pozyskanego drewna. Ciekawe jest rozwiązanie, tutaj mamy <clears throat> informację, że w skład tego zapachu Tej perfumy dla niej będzie wchodziło różowy pieprz, to jest chyba to, właśnie to jest ten pieprz. Potem mamy fleur de lavande, jeśli po francusku, tak? I drzewo sandałowe. Zapach taki ponadczasowy, nowoczesny, trwałe i eleganckie wrażenie. Różowy pieprz nadaje musującego aspektu tej pięknej kobiecej kompozycji. Te fleur de lavande to jest kobieca świeżość, zapach kwiatów lawendy jest wielowymiarowy, kryją się w nim nuty kwiatowe, ziołowe, drzewne i lekko owocowe. Tak potarłam to miejsce, zamówiłam już sobie próbki tych perfumek, ale jeszcze no, nie dotarły do mnie. Potarłam to miejsce, to taki ciekawy zapach, nieszablonowy, ładny, ale tak trudno powiedzieć, bo ja nawet próbek nie bardzo lubię, wolę pochodzić z tym zapachem dłużej, żeby się z nim oswoić. Myślę, że może być ciekawy. Natomiast jeśli chodzi o męski odpowiednik tych perfum, to tu będzie drzewo cedrowe, taką dominantą. Klasyczny składnik perfumeryjny, łagodne drzewo nuty cedrowej i to będzie oprócz tego drzewa cedrowego różowy pieprz, szałwia muszkatołowa i drzewo, no i właśnie to drzewo cedrowe, maksymalna koncentracja zapachu. Ciekawa, ciekawa propozycja, ciekawa nowość. Później tradycyjnie już jak co to któryś tam katalog, często pojawiająca się seria Biotanica w promocyjnych cenach. Tutaj mamy ceny rewelacyjne, szampon naprawczy Biotanicals 19,99, maseczka 19,90 i żel. Ja żelu nie miałam, ale pozostałe miałam. I ta seria zawiera składniki pochodzenia roślinnego, mineralnego, bogatą mieszankę niezbędnych minerałów występujących w skandynawskich wodach oraz ekstraktu z wiciokrzewu. Biodegradowalne formuły, materiały z recyklingu, jeśli chodzi o opakowanie, 95% składników pochodzenia naturalnego. Później mamy tutaj taką propozycję kryjący krem do stóp Fitap z czereśnią i olejkiem migdałowym, a czereśnie mają właściwości antyoksydacyjne, rewitalizujące i nawilżające, natomiast olejek migdałowy ma moc nawilżania, ochrony i odżywienia skóry.
Tylko że to jest 75 ml, 9,99, więc takie tradycyjne opakowanie, nieduże. Mydełka 3,99, żele pod prysznic, świetne pędzelki do różu 14,99, do ust. I one są, ta nasada jest z bambusowego drewna. I to jest pochodzenie ze zrównoważonych źródeł. I to jest też uprawa odnawialna, więc warto się nad tym pochylić. Bambus, tak. Dalej kremiki do rąk. Odżywcza formuła tutaj z kolei z olejkiem z orzechów makadamia. Duże opakowanie. Już tutaj jest 150 ml. Jeden kremik w cenie 10,99, jeśli kupimy dwa, 8,99, to jest duże opakowanie, czyli 75 ml wychodzi nam 4,50 w cenie, pamiętajmy, w cenie klienta, bo jeśli chodzi o cenę klubowicza, to 20% taniej, więc to wychodzą dobre ceny, a krem jest naprawdę bardzo dobry, odżywczy, gęsty. Ja szczególnie na noc lubię nakładać ten krem. On pięknie pachnie, naprawdę zapach jest cudowny, bardzo dobrze się wchłania, ale myślę, że na noc jest taki lepszy chyba, ponieważ on dobrze się wchłania, ale troszeczkę jednak trzeba czekać, a rano, gdy sekundowe sprawy, gdy się śpieszymy bardzo, no to wiadomo, że wolimy, żeby to było od razu. I jeszcze tutaj jest taka oferta, spray do oczyszczania rąk. Zapewnij swoim dłoniom absolutną czystość. Delikatny spray, 74% alkoholu. No w podróży dobrze, bezzapachowy, dobrze się sprawdza. Więc takie coś. Tutaj mamy Tender Care i mamy trzy rodzaje. Olejek z pestek granatu, to, potem borówka i pomarańcza. Olejek z pestek pomarańczy, jeśli 1, 10,99, jeśli 2, 8,99. Też ciekawa oferta. Wiem, że wiele osób kolekcjonuje sobie te Tender Care'ki. Też mnie to kusi, bo zapachy Oriflame kolekcjonuję. Na pewno kiedyś pokażę Wam film ukazujący moje zapachy, moją kolekcję zapachów. Wiem, że dużo osób też kolekcjonuje właśnie Tender Care'ki. Takie zajęcie sobie wymyśliło. Mamy tutaj jeszcze serum Optimize Age Revive 24,99 z witaminą C, z jeżyn oraz redukującym zmarszczki kwasem hialuronowym. I do tego mamy krem. Krem też jest w dobrej cenie, 21,99 na noc. Zawiera kwasy tłuszczowe omega-3 i omega-6 z oleju lnianego. Tu maseczka 12,99 z witaminą E z oleju, to jest chyba w płachcie, tak? Tu mamy w płachcie. I tutaj jeszcze jest taka propozycja, koncentrat retinolu Novage Proceuticals 74,99, młodszy wygląd skóry i zmniejszona widoczność głębokich zmarszczek. To stosujemy na noc. Retinol, wiadomo, znamy, słyszałyście na pewno nieraz o retinolu. To opakowanie też pozwala wydzielić sobie, bo tego niedużo nakładamy. Kropla na jedną stronę twarzy, kropla na drugą stronę, na czoło, kropla, kropla na szyję, albo nawet i pół kropli podzielić można. I to ma takie działanie odmładzające. Oczywiście trzeba uważać z tym retinolem. Na początku co drugi dzień sprawdzić, nałożyć naprawdę jedną kroplę na całą twarz, żeby sprawdzić, czy nie mamy uczulenia, podrażnienia, bo retinol ma to do siebie, że może podrażniać. Ja na przykład nie mam żadnych problemów, nie miałam od razu i bardzo dobrze mi ten retinol się sprawdza. On na pewno mi na długo starczy, ponieważ no, sami widzieliście, że niewiele go trzeba. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na peeling Novage Proceuticals w tym katalogu. On powoduje, że pory wyglądają na mniejsze i oczyszczone. Zawiera roztwór złuszczający w 6% alfa-hydroksykwasów, chemicznie złuszcza zewnętrzną warstwę skóry. Też warto się nad tym pochylić. Potem mamy dużo zapachów. Mamy tutaj wodę perfumowaną Amber Elixir Crystal, czarnuszka, akord bałtyckiego bursztynu i brązowy cukier. Bardzo wysoka koncentracja zapachu, piękny zapach, polecam. Drugi zapach, woda toaletowa Elvi. Tego nie znam. Mam co prawda opakowanie, ale jeszcze nie otworzyłam. Jak potarłam tutaj to miejsce, to całkiem sympatyczny, miły zapach. To jest konwalia i białe kwiaty. Białe kwiaty i białe piżmo, taki dziewczęcy, świeżutki zapach. Męski zapach, wysoka koncentracja zapachu, drzewno aromatyczny, czarny pieprz, lawenda i akord ambry. To jest też taki zapach męski, piękny, bardzo ładny. I tutaj polecam jeszcze oczyszczający olejek do twarzy Novage, olejek z wiesiołka, technologia oczyszczającego olejku. Można go jako taki płyn do mycia twarzy stosować. On się fajnie pieni i zmywa twarz. Można nim zmywać, wiele osób zmywa nim po prostu twarz.
Twarz tak na sucho, bez wody, oczy, można w ten sposób go też potraktować. No i teraz jeszcze chciałabym zwrócić Waszą uwagę na ostatnią stronę. Tutaj mamy luksusowo rozkosz dla Twojej skóry, Milk Honey, krem do rąk ciała. Duże opakowanie, 250 ml. Ja właśnie go używam. Bardzo dobrze się sprawdza. Pięknie pachnie, pięknie odżywia. Jeden z lepszych kremów do ciała, więc polecam. I jeszcze tutaj mam taki zestaw, na który chciałabym zwrócić uwagę. Royal Velvet, krem pod oczy, krem na dzień za jedynie 29,99. I to jest dobra cena, to jest dobry krem. Wyciąg z czarnego irysa wchodzi tutaj w skład. Mój ulubiony krem pod oczy, mniej lubiany krem do twarzy. Ja wolę na noc niż na dzień, ale ja mam to po prostu dosyć tłustą cerę, więc akurat dla mnie ten krem na dzień jest troszeczkę za ciężki. Do cery suchej jak najbardziej polecam. I oferty tygodnia są Fever Hair, woda perfumowana, orientalno-waniliowo-drzewny kwiat imbiru, słodkie drzewo sandałowe, czarna porzeczka. To w pierwszym tygodniu 39,99, w drugim tygodniu esencja tonizująca 24,99 i w trzecim tygodniu kuleczki do twarzy. Też ciekawa, dobra oferta, bardzo polecam. I jeśli zrobi się zakupy dowolnego produktu ze stron 102-129, to Love Potion Blossom Kiss za jedyne 10,99. To jest takiej plastikowej buteleczce, ale bardzo taki słodki, dziewczęcy, sympatyczny zapach, szczególnie dla młodej dziewczyny. I tutaj można by kupić kredki, bazę pod cienie, ciekawa oferta. Ciekawą ofertą są również te lakiery. One są trwałe, to są bardzo dobre lakiery. I ciekawą ofertą moim zdaniem tutaj jest róż do wyboru, do koloru 24,99 i bardzo dobry jest balsam do ust The One AZ 12,99, różne kolory. No i chciałabym jeszcze zwrócić Waszą uwagę na co jeszcze? O, na ten nowy podkład. On też jest, to jest też bardzo dobry podkład, taki leciutki, Giordani Gold Pureforia. Pięknie, wspaniale odżywia. On jest taki naprawdę, tak się wtapia w skórę, że w ogóle nie widać, że się ma Puder, fluid na twarzy, dodaje blasku, rozświetla twarz. Beżowy kolor szczególnie polecam, on jest taki najbardziej uniwersalny. Naprawdę dobra rzecz. 44,99. No i właściwie tutaj mamy nowe, tu też mamy zapachy w ciekawych, atrakcyjnych cenach. Szczególnie moja ulubiona woda So Fever Together 59,99. Piękny zapach, piękny zapach, wysoka koncentracja zapachu, drewno sandałowe, sorbet z czerwonych porzeczek i akord słodkiej pimento, no, czyli papryczki. Piękny zapach. No dobrze, słuchajcie, mnóstwo ciekawych ofert. Na pewno zachęcam Was do obejrzenia całego katalogu w momencie, gdy będzie aktywny. Udostępnię na pewno link. Zachęcam do zainteresowania się tym katalogiem. No i to wszystko, co na dzisiaj Wam przygotowałam. Do następnego razu. Cześć!